Fifim Pado dwa. Ja żartuję, Klimat Osiedla.
zymoniX on the beat.
Yo. Klimat osiedla, tu się wszystko zaczyna. Na ławce rozmowy pod blokiem rodzina. Gra muzyka z okna, słuchać beat jak żyleta, to mój świat, moja scena, moja mała planeta. Na czepaku dzieciaki, w rękach orężada, pod sklepem wciąż ta sama ekipa się składa. Kebab za dychę, frytki w kartonie, ktoś gra na głośniku, ktoś krzyczy na fonie. Blokowe historie, betonowe sny, tu dorasta szybko, bo tu nie ma mgły. Gra w nogę pod blokiem, piłka wpada w krzaki, sąsiad się wkurza.
Ej, ciszej, dzieciaki.
Klimat osiedla, tu się wszystko zaczyna. Na ławce rozmowy pod blokiem rodzina. Gra muzyka z okna, słuchać beat jak żyleta, to mój świat, moja scena, moje małe planeta. Wieczorem latarnie robią klimat filmu. Ziomek w busie siedzi, gada o stylu. Na balkonie radio, Z K albo S K, a obok typ kombinuje nową deską. Beton, ale w sercu ciepło jak lato. Tutaj każdy zna się, każdy ma coś do gadki. Klimat osiedla, tego nikt nie zabierze. To jest mój rap, moje życie, moje pierwsze przysięgi. Yy, dziękuję za słuchanie mojej piosenki. Pozdrawiam y, Chanela i Faslo. Elo.